Puchatka.
Maryjko. Poczekajcie.
Żeby można się było znowu pośmiać, co?
Nie no, dlaczego? Nie mówię, że też nagrywam.
<laughs> A nagrywasz? Aha, my tutaj atakujemy.
To kto rozstawia?
<laughs> No chyba ja, no chyba, że ktoś inny chce. To ja bardzo proszę.
Nie, dobra. Rozstawię.
Dobra, słuchajcie, tutaj nie będziemy się chyba... Zrobimy w ten sposób.
Po prostu
PZ-ki. Tutaj, przy linii, zaraz jak się skupicie. Trzy ładne PZ-tunie. Te tunie natomiast tutaj mniej więcej. Arta, no to będzie się podciągała. Arta jest cała tutaj, tak? No to jedna niech idzie bliżej tutaj, ale się czai. A pozostałe tutaj ładnie pełzną. Znaczy pozostałe dwie. Jedna może iść ładnie tędy przez zielone i podchodzić z tej strony, tak żeby to było rozłożone.
mamcia, ty zawsze na tą artę.
No ja lubię artę. No i dziabiemy, kochani, dziabiemy. I na razie po prostu nie wchodzimy w miasto. Wyciągamy ich i arta ich tłucze. Przynajmniej próbujmy tak, na razie. Tutaj, kochani, czegoś mi brakuje. Te tu nie, tu miały być, o ile się nie mylę.
Te tu nie jadą.
Morduj mysz, morduj mysz.
O!
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica zerwana. Stoimy. Trafienie.
Nie no, wkurza mnie ten piździk, no.
Plecy.
Zadziabać go.
Ale jadka.
Trafienie krytyczne. Dostał. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać. Wykończyliśmy go.
No i jestem martwą puchatką. Więc teraz trzymam tylko za was kciuki. O, tu znajomi. Z drugiej strony. No słuchajcie, jest bardzo ładnie, bo na razie tylko dwie osoby padły. Super. No ich jest mało, tylko ta arta. Za chwileczkę tą PZ-kę zamordujcie i zostaje tylko Matylda z artami.
Zdejmijcie te kurwa szybciej.
I wtedy ładnie pójdziemy po nie. Poczekajcie, jeszcze nie wchodzimy do miasta. Zamordujcie tylko tą PZ-kę. Super. I teraz robimy w ten sposób, że no, wszyscy ładnie tutaj się skupiamy i wchodzimy. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Arty się podciągają. Możecie nawet przekroczyć tutaj linię, żeby mieć ładne bicie. O, już pierwsza arta do wyhaczenia.
Ci.
Weź ją ukryj. Sobie.
Dwie arty.
Tutaj coś by mogło być. O, widzicie?
Matajas, bardzo proszę, masz blisko. I Hanaka. Matajas już padł, więc szybciutko. Andrzej, wpakowałeś się na linię, musisz się chyba wycofać, bo tędy nie przejedziesz.
No bo ja wiesz, na podświetleniu, nie?
Karpatius, spróbuj pomóc i zabić Matyldę. Bo arta jest na jeden strzał, a Matylda jednak troszeczkę więcej wysiłku wymaga. Aha.
Strzelam do niego Hanaka. Dla mnie. Pięknie.